Cześć, cześć, Walk of Love. Spacer po miłość. Został tydzień i atmosfera robi się coraz gęstsza. Zapakowałem dzisiaj wózek, namiot. Mówię, dobra, pójdę pod namiot zobaczyć. Ale miałem jeszcze kilka spraw organizacyjnych do załatwienia. Okazało się, że jak je skończyłem robić, to jest godzina dziewiętnasta, a o dwudziestej pierwszej zachodzi słońce, więc zanim do-, dotarłbym do miejsca, gdzie mógłbym rozbić namiot, byłoby już ciemno, więc bez sensu. Przekładam na jutro. Aczkolwiek przy załadowaniu takim próbnym rzeczy już widzę, że będzie cholernie ciężko zmieścić wszystko do tego wózka. Jest cudowny, ale potrzeba, <laughs> potrzebowałbym więcej miejsca. I będzie naprawdę żonglowanie rzeczami naprawdę niezbędnymi. Nie, nie będę musiał wyrzucić rzeczy, które są naprawdę niezbędne. I to jest taka trochę niebezpieczna gra. No ale cóż. siedem dni. Dziewczyny od Czujnego. Pozdrawiam ekipę Czujnego oczywiście bardzo serdecznie. Wymyśliły taką ciekawą rzecz, że zrobią grupę wsparcia na WhatsAppie. Dla mnie. Mega. Zaniemówiłem. Jezu, jak tu ciemno. Czemu tak ciemno? Zaniemówiłem. Niesamowite. Bardzo wszystkim dziękuję. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Dzisiaj z kijkami, słuchajcie. Chodzę, jestem na dwunastym kilometrze. Do domu zostało spokojnie dziesięć. Także dzisiaj spokojnie dwadzieścia dwa zrobię. Powiem wam, że czuję nadgarstki, jeśli chodzi o... Tak, tak lepiej. Jeśli czu-, czuję nadgarstki, jeśli chodzi o, o te kijki. Nie wiem, czy ja coś źle robię, czy to po prostu jest, e, motyw, żeby się przyzwyczaić do tego. No, zobaczymy, jak to będzie. Strasznie ciemno, nie wiem, czy pod światło? Te, te drzewa rzucają taki cień, patrzcie, prawie mnie nie widać. Szok. I generalnie tyle. W sumie tyle. Pozdrawiam Was. Pogoda dzisiaj była piękna, bo szesnaście stopni i ciepło. Teraz już jest trochę zimniej. A generalnie tak to wygląda. Trzymajcie się, hej.